Magazyny energii i ich opłacalność. Wszyscy wiemy, że tam gdzie dwóch Polaków, tam są trzy zdania. Więc zamiast mówić Wam, czy to jest opłacalne, czy nie jest opłacalne, pozwolę Wam to samodzielnie osądzić. W tym odcinku przybliżymy sobie temat magazynów energii, a na koniec obejrzymy przykład z instalacji, gdzie magazyn energii jest zamontowany i zajrzymy do monitoringu za cały rok dwa tysiące dwudziesty trzeci aż do dzisiaj. Zapraszam na odcinek. Generalnie w Polsce do użytku domowego mamy dwa takie popularne zastosowania. Zasilanie rezerwowe, czyli brak prądu w sieci, bierzemy energię z magazynu energii, chociaż to nie powinien być w żadnej mierze Twój priorytet, chyba że naprawdę masz często braki w zasilaniu. Druga bardzo ważna funkcja, właśnie ta, na której się teraz skupimy, to jest zwiększenie autokonsumpcji. Oznacza to, że energia z fotowoltaiki najpierw zasila Twoje odbiorniki, później zasila Twój magazyn, a dopiero nadwyżka jest sprzedawana do sieci. Tak to mniej więcej działa. Oczywiście różne magazyny, różne ustawienia. Ale generalnie zwiększenie autokonsumpcji jest tutaj kluczem do opłacalności magazynu energii. Omówimy to na przykładzie. Na to pytanie jest tylko jedna prawidłowa odpowiedź. Mianowicie to zależy. A zależy od producenta tego magazynu. Waszym zadaniem jako potencjalnego kupującego jest sprawdzić kartę katalogową oraz warunki gwarancji. Pamiętajcie, że jest od groma sprzedawców, którzy powiedzą Wam wszystko, co byście chcieli tylko usłyszeć, żeby podpisać z Wami umowę. Dla własnego dobra powinniście sprawdzić kartę katalogową. Tam powinna być zapisana ilość cykli, na jaką jest przewidziany magazyn oraz o ile mniejsza będzie jego pojemność po wykonaniu tych cykli. Bądź w warunkach gwarancji możecie mieć też informację o czasie tej gwarancji. Są magazyny, które na przykład mają dziesięcioletnią gwarancję. Znajdując taką informację, możecie przykładowo znaleźć trzy tysiące cykli bądź dziesięć lat. trzy tysiące to jest troszkę mniej niż dziesięć. I są magazyny, które oferują, a właściwie ich producent oferuje, minimum siedemdziesiąt procent pojemności początkowej po tym okresie czasu. To jest bardzo fajny wynik. Jeżeli masz już fotowoltaikę i masz falownik przystosowany do obsługi magazynu energii, to oczywiście możesz to zrobić bez najmniejszych problemów. Jeżeli masz falownik tak zwany sieciowy, to zostają Ci dwie opcje. Albo możesz go wymienić na falownik hybrydowy, albo dołożyć drugi falownik, który będzie odpowiedzialny tylko za współpracę z magazynem, czyli on go będzie ładował i rozładowywał. Takie falowniki nazywa się potocznie retrofitami.
Jak już wiecie z materiału o net-billingu, wielkimi krokami zbliża się do nas rozliczenie godzinowe, jeżeli chodzi o temat sprzedaży energii. Czyli nasza nadwyżka będzie rozliczana już nie po średniej miesięcznej, ale po cenach godzinowych. W okresie, kiedy najwięcej energii będziemy sprzedawać, te ceny będą najniższe. Tak ten system działa i nie powinien być dla nikogo zaskoczeniem. Magazyn energii właśnie wtedy ma największy sens ekonomiczny, bo im mniej energii sprzedamy do sieci, a wykorzystamy u siebie, tym większa jest wartość tej energii. Czas na obiecany przykład. Zwróćcie uwagę, że to jest ta sama instalacja, która była w naszej krótkiej formie, czyli w shortsie, w rolce, w TikToku, nie wiem gdzie ją widzieliście. Pojemność siedem jeden, moc instalacji osiem dwa, instalacja jest w Tarnowie, w ekspozycji południowej. Z tych statystyk za cały rok dwa tysiące dwudziesty trzeci, czyli do dwudziestego szóstego grudnia, interesuje nas ilość energii sprzedanej i ilość energii wykorzystanej bezpośrednio z instalacji fotowoltaicznej oraz magazynu energii. Ten przykład jest o tyle fajny, że krótka forma, czyli wspomniany short TikTok, były nagrane osiemnastego grudnia. Zobaczycie, jak się zmienił wynik końcowy w porównaniu do tego, co wyjdzie nam dzisiaj. Dlatego tak ważne jest rozpatrywanie instalacji fotowoltaicznej w skali całego roku, a nie tu i teraz. To, co musimy stąd zapamiętać, to ilość energii sprzedanej do sieci to jest cztery tysiące pięćset siedemnaście, a ilość energii zużytej bezpośrednio z magazynu energii i fotowoltaiki to jest cztery tysiące pięćdziesiąt dwa. Mając te dane oraz informację, ile instalacja kosztowała, czyli trzydzieści tysięcy kosztu całkowitego ostatecznego. Oznacza to, że jest to koszt instalacji po odjęciu dotacji Mój Prąd i ulgi termomodernizacyjnej. To jest bardzo istotne, żebyście wiedzieli, jaką dane wprowadzić. Czyli mówimy o ostatecznym, realnym koszcie instalacji. Cena zakupu energii złoty czternaście. Dlaczego? Bo po limitach jest złoty czternaście. Klient ma pompę ciepła, na żadne limity się nie łapie. Poza tym nie oszukujmy się, limity nie będą wieczne. <clears throat> Za cenę sprzedaży energii przyjąłem średnio trzydzieści groszy. Średnia miesięczna jest wyższa, ale bezpiecznie jest przyjąć trzydzieści groszy, tak żebyśmy mieli zbliżone dane do takich realnych, których przynajmniej ja się spodziewam, a jednocześnie jest to taki troszkę czarny scenariusz. Jeżeli wiemy, że mamy instalację za trzydzieści tysięcy złotych, to zostaje nam obliczyć, ile nam przyniosła energia sprzedana oraz ile energii wykorzystaliśmy bezpośrednio razy złoty czternaście, czyli ile energii nie kupiliśmy, by się dowiedzieć, jaki jest nasz zysk z takiej instalacji.
Więc tak. Energia sprzedana do sieci to jest cztery tysiące pięćset siedemnaście kilowatogodzin. Razy trzydzieści groszy, no aż przerażenie człowieka bierze, bo to jest tylko tysiąc trzysta pięćdziesiąt pięć złotych. Energia bezpośrednio wykorzystana z instalacji fotowoltaicznej oraz magazynu energii to jest cztery tysiące pięćdziesiąt dwie kilowatogodziny. I tu się robi ciekawiej, bo tej ilości energii nie kupiliśmy za tą kwotę. Nasz zysk to jest wartość, której nie zapłaciliśmy, bo wykorzystaliśmy ją bezpośrednio z modułów fotowoltaicznych, plus wartość depozytu, który sprzedaliśmy do sieci. Tutaj macie wynik, po jakim, ta, po jakim czasie, przepraszam, ta instalacja się zwraca. Czy to jest dobrze, czy źle? Zostawiam waszej ocenie. Na podstawie tego przykładu to Wy musicie wyciągnąć swoje wnioski. Słuchajcie, naszym celem nie jest namawianie Was na instalację z magazynem bądź bez magazynu, tylko wyedukowanie, żebyście wiedzieli, czy ten magazyn ma sens i czy tak naprawdę chcecie się na niego decydować. Ten film nie jest kompendium wiedzy o magazynach energii. Ma Was nakierować i pokazać Wam, jakie są opcje. Mam nadzieję, że ten odcinek Wam pomógł.